Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Jak widać, dzisiaj za sterami Maseja. Brat obecnie ładuje słomę, bo dzisiaj akcja zbieranie jest dzisiaj 27 lipca. A dalej jedzie. Bo zbieramy po dwie kulki, baloty. Naraz idzie elegancko, szybciutko. To nie jest nasza słoma, kupujemy. Z racji tego, że u nas jeszcze nic nie jest wymłócone, mieliśmy młócić rzepak, ale niestety w naszym rejonie popadało, okolice Torunia i nie da rady zbierać, młócić. A tu słoma przeschła i dajemy radę zbierać. Co prawda dużo tu nie mamy, dokładnie 39 balotów, ale zawsze coś już będzie pozbierane. Pierwszy kurs już byliśmy, dwie HL-eczki. Co tam teraz właściwie zbierzemy naraz, jeszcze nawet będzie wolne. Będziecie mieli trochę nagrane pod muzykę, bo tak jak pisałem, będziemy się starać filmy dawać co 2 dni. Chociaż teraz już nie wypaliło, bo byśmy musieli wczoraj dać film, bo dzisiaj jest, już wam mówię, 27, godzina 17. No i prawdopodobnie ten film jutro będzie, czyli 28 albo 29, zobaczymy jak się wyrobimy z robotą. Z racji tego, że jeśli dzisiaj nie popada jutro, to jutro rzepak jedziemy. Więc zobaczymy jak będzie, bo trzeba po prostu też zestawy przygotować, wszystko. No ale to już tak długo nie zajmie, może wieczorem mi się uda zrobić ten film, żeby było na jutro. Taka mało wiele systematyczność. Co prawda odzwyczailiśmy się od vlogów, ale mi się wydaje, że przez żniwa wrócimy do tego, bo filmu z muzyką nie damy rady montować co drugi dzień, z racji tego, że to zajmuje masę czasu. Taki film z muzyką zmontować to jest naprawdę bardzo długo. Vlog długi nie będzie, takie można powiedzieć rozpoznanie żniw, jak to u nas wygląda na obecny czas. No i prawdopodobnie od tego vloga, jak się pojawi, już filmy będą co 2 dni. Jeśli nie popada dzisiaj w nocy. Bo jeśli popada, to będzie lipa kompletna. Bo będziemy musieli z rzepakiem się wstrzymywać.
Bo już wam mówię, jak to wygląda z wilgotnością. Wczoraj brat był mierzyć z tatą i wyszło 11 wilgotności. Ale byliśmy dzień prędzej, zanim zaczęło padać, no to było 6,3 w jednym miejscu, a w dołku 7. Więc wilgotność dobra i mieliśmy na kolejnego dnia mucić. No ale niestety popadało i właściwie byli... Wtedy właściwie padało rano, a wieczorem pojechali zobaczyć, jak wilgotność. No i wilgotność pokazała 11. Wilgotnościomierz pokazał. Więc trzeba czekać. Dzisiaj cały dzień naprawdę jest bardzo gorąco. Dobrze, że jest w Maseju klima. W Pronarze nie ma takich luksusów. Przepraszam, że tak ruszyłem, ale po prostu brat mi trąbi, kiedy mam stanąć. Tak sobie my bynajmniej ustalamy. Nie ma CB radia, by się przydało. To nie mówię. No i zaczną się teraz vlogi głównie z Masejem, bo trochę roboty będzie w polu. I przepraszam, że wam tak nisko nagrywam, ale nie mam po prostu opaski na głowę. Była, nie ma. Gdzieś się zapodziała. No i u nas przygotowania do żniw. Mamy jeszcze jeden, tak można powiedzieć, magazyn do przygotowania. I jesteśmy przygotowani. No i silosy ogólnie czyścimy. Mamy już tam jeden wyczyszczony prawie do pszenżyta. Bo pszenżyto raczej też będzie już niedługo. Ogólnie w naszym rejonie bynajmniej dosyć późno żniwa się zaczęły, bo patrząc na inne kanały, takie można powiedzieć jak Szoko, to on już ma na przykład rzepak zmucony. O, już się mu śpieszy. No. Teraz będzie mi trąbić, o. Nie wiem, czy wy słyszycie, czy nie. Ej, ej, ej. No, na środek nie ładował. Dobra, przeżyję. Bynajmniej u nas się trochę późno zaczęła z racji tego, że rzepak jest też mocny naprawdę. Jestem ciekawy już tego plonu, już naprawdę z ciekawości wytrzymać nie mogę. Bo wygląda naprawdę zarąbiście. Ale kombajn zweryfikuje. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Na pewno będzie vlog i będziecie mieli wszystko powiedziane, co, gdzie, jak. Bo rzepak jest hybryda, wsiany w uprawie strip-till, czy jak to można tam powiedzieć. Więc potencjał jest.
Na dwóch to naprawdę robota idzie bardzo szybko. W tym roku będziemy zbierać jakieś 600, 600, no raczej 600 zbierać, bo 600 mamy, bo 50 mamy już balotów. Zostało od zeszłego roku. Dobra, jedna haleczka jest i zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No czyli nawet na dno nie będzie 7. 6 dużych, jedna mała, o, tak powiem. Na koniec ustaniemy, walniemy zdjęcie. Może wam z rozładunku brat też coś nagra. Zobaczymy. Dobra, zostało tu 6 czy 7. Vlog już trwa no 6 minut, długi nie będzie. Nagram wam, jak będziemy coś jechać. I z rozładunku. Już wracamy, jak widać. I może taka mała przestroga też dodam. Naprawdę, jak widzicie, właściwie jak jedziecie samochodem, a widzicie, że idzie ciągnik, kombajn, czy naprawdę ciągnik no z przyczepami, to zjedźcie. To jest, nie mówię, dosyć dużo osób zjeżdża, ale taka przestroga. Bo niektórzy naprawdę nie zjeżdżają, a pchają się na siłę. Więc no naprawdę, jak jedziecie takim zestawem, jak teraz my jedziemy, długim, dłuższy od tira, no to naprawdę lżej jest wam zjechać niż nam. I jak widać, zjeżdżamy już. My skręcamy teraz w lewo. Dobra, nic nie jedzie, jedzie samochód. To stoimy. Brat jest za mną, nie widać go. W lusterku nie widać. Teraz dwójeczka. A i lecimy. Trzeba trochę więcej gazu mu dodać. O. Dobra, lecimy, bo samochód jedzie. Massey tam na spokojnie daje radę sobie z tymi przyczepkami. O, dobra. Biegi wrzucone, teraz tylko pół biegi. Naprawdę, można powiedzieć, że się nudzi z tymi przyczepkami, bynajmniej ze słomą. Ze zbożem będzie też latał z dwoma, to już będzie inna sprawa. Dobra, samochód wyprzedza.